To jest ten tydzień, w tym tygodniu rusza Liga Mistrzów. No dobra, oraz WEB APP też rusza, a co to oznacza, co to jest WEB APP w ogóle, bo może niektórzy z Was nie wiedzą. WEB APP i Companion App, czyli apka na telefon, odpala się w środę i już w środę będzie można otworzyć swoje pierwsze paczki w EA FC 25, nie posiadając nawet EA FC 25. Wszyscy gracze, którzy odpalili EA FC 24, czyli poprzednią wersję gry, oraz zagrali kilka spotkań, będą mieli dostęp do swojego konta Ultimate Team już na 2 dni przed premierą. Już w środę ruszy WEB APP, już w środę będziecie mogli wejść do swojej drużyny, ale o której godzinie tego EA nigdy nie podaje, to nigdy nie jest pewne i to nigdy nie jest pełna godzina. Dlaczego? Bo sytuacja jest dosyć prosta. Nie chcą, żeby ludzie o jednej konkretnej godzinie wchodzili na serwery i zapełnili je w jednym momencie, bo wtedy to przeciąży serwery, dlatego ten WEB APP po prostu ruszy randomowo, na przykład o 17:50, no i wtedy powoli ludzie będą wchodzić do swoich drużyn i otwierać swoje pierwsze paczki. Częstym też pytaniem jest, czy trzeba mieć to właśnie EA FC 25? Nie trzeba, wystarczy poprzednia wersja, o tym zawsze mówię i no, nie może być tak, że też kupicie EA FC 24 dzisiaj i nie zagracie meczu, bo wtedy tego dostępu na pewno mieć nie będziecie. Link w ogóle do tego web appu będziecie mieli na dole umieszczony, więc jeżeli rozwiniecie opis, to tam ten link bezpośrednio do web appu będzie. Jeżeli klikniecie go teraz, to będzie napisane, że po prostu aktualnie web app do 24 no, nie istnieje już, a czekamy na to, żeby wystartował do 25. Dla graczy, którzy kupili wersję Ultimate, jest możliwość zagrania po prostu 2 dni wcześniej, kupowania kart, wymienienia kart, próby zarobienia trochę coinsów, a dla graczy, którzy mają wersję zwykłą, to będzie około 10 dni grania na stronie i próby wymian karty, żeby zrobić sobie coraz lepszy skład. Jest to idealna opcja, żeby posiedzieć na jednym monitorze albo na telefonie, mieć na przykład Ligę Mistrzów, a drugim klikać, próbować sprzedawać, kupować drożej, sprzedawać coraz lepsze karty i mieć tą bazę coinsów do wystartowania z coraz lepszym składem. No ale zapytacie, Kamyk, ale skąd mieć te coinsy? No bo przecież dopiero wystartuję, nie będę miał wymiennych paczek, bo nie wiem, czy wiecie, jakiś czas temu jeszcze w FIFA 23, w FIFA 22 EA dawało nam paczki na powrót za to, że graliście w poprzednią wersję, dostawaliście na przykład 4 paczki z zawodnikami, było tam paru brązowych, paru srebrnych, paru złotych i z tego mogliście sobie budować tą bazę coinsów, sprzedawać ich, a później budować coraz lepszy skład, coraz większy budżet do tworzenia składu. W tamtym roku tego nie było, były te paczki dopiero później dodawane za to, co zrobiliście w EA FC 24, na to zakończenie sezonu, natomiast teraz dużo paczek jest niewymiennych. Natomiast wymienne zawsze są koszulki i herb drużyny, który warto na początku, kiedy wybieracie nację, najlepiej wybrać właśnie Brazylijczyków, Francuzów, Anglików, którzy pomogą Wam w SBC, bo te karty oczywiście będą niewymienne, ale często jest tak, że startując w SBC potrzebujesz na przykład 3 karty z Anglii, dwóch środkowych obrońców, żeby przejść to podstawowe SBC i mieć dostęp do tych rozszerzonych SBC, które dadzą Wam naprawdę fajny boost na start.
Zawsze wybierajcie złote świecące stroje, czy to będą stroje Bayernu Monachium, Realu Madryt, Barcelony, nieważne, wybierajcie te top tierowe zespoły, bo to są karty złote świecące i je sprzedaje się na szybkiej sprzedaży za 500 monet, tak samo jak herb, więc na start możecie mieć już 1500 monet, w ogóle nie mając nic w składzie. Jest to tydzień startu WebAppa, ale jest to też, tak jak mówiłem na początku, tydzień startu Ligi Mistrzów. No i razem z STS-em przygotowaliśmy dla Was ofertę specjalną. W tej akcji, w której do zgarnięcia jest dodatkowe 400 zł, biorą udział wszystkie mecze w tym tygodniu tych rozgrywek. Razem z moim kodem, który jest na dole i w opisie oraz oczywiście link macie w opisie do tej oferty, rusza ta akcja specjalna oraz oferta powitalna przygotowana dla Was. Żeby zgarnąć 400 zł, wystarczy spełnić kilka prostych warunków, gdzie link macie w opisie, wpłacić minimum 50 zł, a następnie poprawnie wytypować zwycięzcę. Oprócz wygranej z kuponu możecie zgarnąć te 400 zł i szczegóły całej tej oferty macie w opisie. Sprawdzajcie, jest to oferta oczywiście dla osób pełnoletnich. No a ja co? Jak co tydzień, jak niemal zawsze wspieram królewskich, więc liczę na zwycięstwo królewskich i myślę, że do tego zwycięstwa może dojść. Trzymam za nich kciuki. A z takich pewniaków do zwycięstwa na wyjeździe stawiam na dumę Katalonii. Jakkolwiek to brzmi z moich ust, myślę, że są w takim gazie, że zdecydowanie mogą na wyjeździe wygrać ten mecz. Przypominam, że ta oferta tyczy się tylko graczy pełnoletnich, więc jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, możesz sprawdzić link w opisie i trzymam kciuki, żeby kuponiki siadły. Oczywiście może Wam się zdarzyć strój, który warto będzie sprzedać, tylko musicie o tym pamiętać, że w środę, kiedy dostaniecie tą grę, żaden z graczy nie będzie od razu kupował stroju za 500 czy 1000 czy 5000 monet, żeby wystartować, bo nikt praktycznie nie będzie grał, oprócz wyjątków takich jak ja, takich jak inni twórcy, którzy będą mieli ten dostęp. Będę rozgrywał mecze, bo o to chodzi, żeby w ten sposób też zbierać coinsy. Natomiast ja webapem już od x lat nie zajmuję się, nie wchodzę, ale na podstawie doświadczeń, na podstawie tego, co mówią inni ludzie, chcę Wam pomóc. Dostając różne paczki, wymienne lub nie, musicie pamiętać o tym, że na starcie są też ludzie, którzy już w piątek, w sobotę będą chcieli kupić stroje i herby swojej ulubionej drużyny. I może to być brązowy herb, brązowa karta strojów, która naprawdę może być droga, dlatego zawsze sprawdzajcie ceny wszystkiego, co macie. Na starcie musicie sprawdzać dokładnie każdą cenę, ponieważ może się okazać, że macie jakiś wyjątkowy strój, wyjątkowego piłkarza, który jest potrzebny do SBC, żeby wykonać dane zadanie, dlatego nie możecie quicksellować wszystkiego od razu, tylko sprawdzajcie na starcie dokładnie ceny. Zresztą też możecie to zrobić wchodząc na Futbina, tam te ceny będą aktualizować się co 5, co 10 minut, więc jeżeli znajdziecie wyjątkowego gracza, możecie to sprawdzić. Jeżeli chodzi o paczki, ciekawi mnie też, co będzie znajdowało się w paczkach, ponieważ jeżeli wiecie lub nie, zostały usunięte kontrakty, które zawsze wypełniały około 3, może czasem 4 miejsca w paczce za 7,5 tysiąca na przykład lub w paczkach brązowych.
W tym momencie będzie trzeba tam dodać coś innego, co zastąpi to, żeby ta paczka miała 11 bądź 12 kart. Oczywiście nie można też zapomnieć o zadaniach, które macie na start. Zawsze na start dostajecie listę zadań, które są dla nowych graczy do wprowadzenia, gdzie dostajecie 100, 150 monet, a czasem brązową paczkę, czasem paczkę złotych zawodników. Wypełniając zadania, napędzi to wasz końcowy budżet, dlatego warto tam zaglądać, warto sprawdzać te zadania na początku i próbować wypełniać je po to, żeby zyskać te monety. I teraz pamiętajcie, w ten pierwszy, drugi dzień na WebAppie nie zostaniecie od razu milionerami. To nie będzie tak, że zarobicie w pierwszy dzień 100 tysięcy, w drugi dzień 200 tysięcy i na start będziecie mieli idealny skład. Nie o to chodzi w WebAppie. W tej stronie o to w tym chodzi, żeby zacząć i rozwinąć powoli ten budżet. Nawet zarabiając 500, 600 coinsów, sprzedając, kupując kolejnego gracza, to jest zawsze dodatkowy budżet na kolejne karty do waszego zespołu. Dlatego nie chciejcie na początku zrobić milionów, tylko powoli, profit po proficie. I teraz bardzo ważna rzecz, nie kupujcie zawodników do składu. Jeżeli widzicie, że ktoś na rynku jest, to kogo chcielibyście mieć w składzie i na przykład macie 3,5 tysiąca monet, a ta karta kosztuje 3000 monet, to nie róbcie tak, że weźmiecie wasze wszystkie monety, kupicie gracza, wrzucicie go do składu i on będzie już czekał na piątek czy piątek w przyszłym tygodniu, żeby gra wystartowała, bo wtedy macie budżet tylko 500 monet na to, żeby dalej wymieniać i trochę tych coinsów wam będzie brakowało. Kupcie tego gracza, ok, zaróbcie na nim coinsy, od razu go sprzedajcie, a odkupicie sobie go w późniejszym etapie gry. Po prostu ważne, żebyście się nie zablokowali i tak samo tyczy się to kupowania konkretnej karty za cały swój budżet transferowy. Bo jeżeli uzbieraliście przykładowo 5000 monet, ale nie macie już nic na sprzedaż, wszystkie zadania zrobiliście, po prostu macie 5000 monet i kupicie gracza za 5000, próbując go sprzedać za 5,5 tysiąca, to zablokujecie sobie rynek i nie będziecie mogli dalej się wymieniać, będziecie czekali na to, żeby ktoś go kupił, a też zwracajmy uwagę na to, że nikt tych graczy, no, grywalnych, których każdy chce do składu, nie będzie na starcie kupował, chyba że ktoś już będzie wydawał FIFA Pointsy i będzie otwierał paczki, wtedy oczywiście takich zawodników będzie chciał kupić. Oczywiście jest dużo osób, które już teraz doładowały sobie points w FC24 i przechodząc na 25 będą mieli pytanie, czy chcesz przetransferować swoje pointsy do kolejnej edycji. Oczywiście klikając będziesz miał cały swój budżet w nowej edycji pointsów, nie coinsów. Pamiętajcie, coinsów ani składu nie da się przenieść do kolejnej edycji gry. Natomiast jeżeli chodzi o te pointsy, to za to będzie można to otwierać. No i też z tego co pamiętam, na WebAppie nie da się doładować pointsów na swoje konto od razu mając PlayStation lub Xboxa, ale na PC-cie Pamiętam, że była taka opcja. Nie wiem, czy będzie dostępna w tym roku na starcie, ale zawsze była taka możliwość, żeby gracz PC-owy doładował sobie points. No i oczywiście też pamiętajcie, że jeżeli macie doładowane pointsy w FC24 i wejdziecie na WEB APP, to nie będziecie mieli tych pointsów na start, bo gra nie wie jeszcze nawet, że kupiliście nową edycję. Dopiero kiedy wejdziecie do gry, dopiero kiedy odpalicie ją po raz pierwszy na swojej konsoli, tam padnie to pytanie, czy chcesz przenieść swoje pointsy i wtedy będziesz mógł to zrobić. Także nie załamujcie się, jeżeli swoich pointsów jeszcze nie będziecie widzieli na webapie, bo to normalne. Gra po prostu nie wie, że ty ją kupiłeś na konsolę. Niestety wiemy też, że EA robi wszystko, żeby te paczki były coraz mniej wymienne i no tak naprawdę otwierając kolejne paczki, nawet z SBC, jest to w większości wypadków niewymienne karty i ciężko sobie zbudować w ten sposób budżet. Natomiast róbcie SBC, sprawdzajcie, bo są oczywiście też hybrydy Ligi Narodów, które zawsze co roku są wymienne. Mam nadzieję, że EA nie zmieni nic w tym wypadku i dalej będą ważne mecze, które będą wymienne, dalej będą te paczki, dzięki którym będziecie mogli zarobić coinsy, także zostawiajcie sobie niektórych zawodników, których nie możecie sprzedać i są oni niewymienni, do tego, żeby robić SBC o wymienne karty. Pamiętajcie, ten WEB APP jest dla osób, które grindują, które chcą sobie poklikać wieczorami, a nie koniecznie musicie tam wbijać, jeżeli wy wolicie sobie odpalić gierkę w piąteczek i od początku ten etap takiego wejścia mieć, to nie musicie odpalać web appa, ale myślę, że każdy, ja pamiętam, kiedy była to FIFA 13 czy 14, czekałem, odświeżałem stronę, wbijałem, robiłem ten profit. Jeden z takich najlepszych wspomnień, które mam, to kiedy wymieniałem sobie Di Marię na web appie, kupowałem tego Di Marię, to powiedzmy 14 tysięcy, sprzedawałem za 19, robiłem 5 tysięcy profitu i sprawiło mi to większy fun niż później granie w samą grę. Także dla osób, które lubią tradować, to jest po prostu miód na uszy i to jest bardzo fajny okres, kiedy każdy tysiąc bardzo cieszy. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzu, ja na tyle, ile będę mógł, będę Wam odpowiadał, ale przypominam, w środę widzimy się na moim Twitchu, twitch.tv/kamyk, tam będzie już pełna wersja gry, mam nadzieję, że EA mi ją wręczy i wtedy napierdzielamy przez cały wieczór, cały czwartek, cały piątek i cały najbliższy miesiąc. Pamiętajcie, link do STS macie na dole, tylko dla widzów pełnoletnich.